I tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Herbapect numer jeden na twój kaszel.
Ból zatok? Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
To mój proteinowy Miller Milch? Nie, przecież widzę.
Mnóstwo mleka, mnóstwo smaku, mnóstwo protein. Spróbuj. Miller Milch. Smak pełen mleka z mocą protein.
To super uczucie, jak ktoś cię pyta, czegoś potrzebujesz? Czasami to wieczorna głupawka przy najgorszym serialu wszechczasów. Wspólnie świętować, spędzić trochę czasu z bliskimi lub sami ze sobą. Cokolwiek chcesz, znajdziesz w Glovo. Ściągnij apkę i zamów z szybką dostawą. A teraz trzydzieści procent zniżki na wybrane produkty w McDonald's. Zamów na Glovo.
To jest lek! Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Stop! Nie czekaj, aż gorączka wzrośnie i trzeba będzie podać silne leki. Gdy tylko zauważysz podwyższoną temperaturę, daj dziecku Lipomal. Lipomal to lek zawierający naturalny wyciąg z lipy, który działa w stanach gorączkowych. Lipomal nie dopuszcza do rozwoju choroby i dziecko szybko odzyskuje zdrowie.
Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych i przeziębieniu.
K F C i Dragon Ball Z już tu jest!
Nie przegap. Tylko teraz w K F C.
Doceniaj to, co wspaniałe. Jacobs. Milka Max. Delektuj się maksymalnym smakiem w każdej kostce.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku Coldrex Max Grip. Na grypę i przeziębienie.
Sponsorem programu jest dystrybutor pasty Lacalut Active Plus przeciwko parodontozie i krwawieniu dziąseł.